Siemanko, dzisiaj nie mam mikrofonu, nie mam statywu, ale to żadna przeszkoda, żeby nagrać nowy materiał. I dziś porozmawiamy sobie o projektach świeżych, o których dowiedzieliśmy się całkiem niedawno, takich jak m.in. Hotel Maffija albo Hashachata. Co ja na ten temat myślę, czy to dla mnie jest coś odkrywczego i jaka może być przyszłość takich projektów? O tym postaram się powiedzieć więcej w tym gadanym materiale, więc jeśli Cię to interesuje, jeśli lubisz tego typu materiały, to zapraszam do zostawienia suba. No i lecimy z tematem, a jeśli nie lubisz takich materiałów, no to po prostu nie musisz ich oglądać. Życie jest wtedy łatwiejsze. No i co, nie przedłużając, zaczynamy. Kilka dni temu dostaliśmy informację, że Hashashins, cała ekipa, spróbuje zrobić konkurencję youtuberom, wynajmie chatę, w której będzie żyć, będzie tworzyć i powstanie taki album związany właśnie z tym wszystkim, co dzieje się w tej chacie i powstanie też w tej chacie i w ogóle wszystko będzie wow, bo to jest takie odkrywcze i nowoczesne i jeszcze tego nie było. No i oczywiście najwięksi fani Hashashins, Dejsa i w ogóle całej reszty też bardzo entuzjastycznie do tego podeszli. No ale entuzjazm trochę ostygł, dlatego że kilka dni później SBM Label poinformowało, że ma też podobny pomysł, czyli Hotel Maffija, też powstanie album nagrany właśnie w wynajętej miejscówce. Z tego co pamiętam, to miejscówka SBM-u jest na Kaszubach. No i powstają tam też vlogi, powstaje tam też muzyczka. Także dwa pomysły, które prawie w jednym momencie ujrzały światło dzienne i które, nie wiem, który pierwszy został wymyślony, w każdym razie są bardzo, bardzo podobne. No i też nie ukrywajmy, że Hashashins i SBM Label raczej celują w podobny target, w podobnych słuchaczy. No i to jest ciekawe, biorąc pod uwagę, że niedawno Days i Solar i Białas zakopali topór wojenny. Days pojawił się przecież na imprezie organizowanej przez SBM. Beef został zakończony między Daysem a SB, także no tutaj taka mała nieścisłość, może wynikająca po prostu z tego, że nikt nie musi się tłumaczyć komukolwiek, że planuje wynająć dom, zwinąć tam swoich raperów i nagrać tam album. No i oczywiście jest to coś ciekawego dla słuchaczy, ale, ale, ale. To nie jest pierwsza taka akcja, nawet w polskim rapie.
Jeśli chodzi o świat, to pewnie było ich bardzo, bardzo dużo. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, to mi przychodzą na myśl takie dwa pierwsze, czyli po pierwsze Tede, który wyjechał bodajże do Czech i nagrał tam album w wynajętej miejscówce i to był cały taki plan, chyba pierwszy, żeby w ogóle stworzyć coś takiego, zmienić totalnie miejsce, zmienić otoczenie i poszukać inspiracji i też jakiegoś innego powietrza, innego sposobu życia. Tede wybrał Czechy, no i tak zrealizował swoją płytę, nie pamiętam którą, jeśli pamiętacie, to napiszcie mi w komentarzu. A drugim projektem, który przychodzi mi do głowy, jest Molza od Alkopoligamii, gdzie tam jeszcze Kuba Knap w tych czasach, Lech świętej pamięci, oczywiście Mes, Black Belt Greg i cała, cała reszta, Stasiak i tak dalej, i tak dalej. Udzielali się, był też Mada na tych kawałkach, które powstawały na Mazurach w miejscowości Molza. Ja chyba nawet jestem teraz w okolicy tej miejscowości, tak mi się wydaje, bo za chwilę mam zlecenie. W każdym razie tutaj Alkopoligamia nagrywała swój album pod tytułem Molza, tak jak miejscowość się nazywała. No i też nagrywali to w wynajętym bodajże gospodarstwie agroturystycznym. Więc te pomysły SBM, Label i Hashashins to nie są pomysły nowe, jakieś odkrywcze, coś, co może zmienić polski rynek, jeśli chodzi o nagrywanie takich płyt. No ale na pewno jest urozmaiceniem dla słuchaczy i też jest świetną okazją do integracji raperów, bo nie ukrywajmy, że teraz SBM na przykład jest tak szeroką wytwórnią, jeśli chodzi o charaktery, jeśli chodzi o style muzyczne, że mi czasem trudno pojąć, jak mogą się oni wszyscy w grupie razem dogadywać. I może właśnie taki hotel maffija był po to, żeby te wszystkie osoby się zintegrowały. Niedawno doszedł Adi Nowak, który jest tak wykręconą postacią, że trudno go jakoś w ogóle sklasyfikować. Mata jest zupełnie inny niż na przykład White 2115 i bedoes są z zupełnie innych światów, więc no to jest bardzo ciekawe zarówno dla słuchaczy, jak i dla samych raperów, żeby tak zobaczyć, jak oni ze sobą rozmawiają, jakie mają relacje, jak się do siebie odnoszą i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jest też wielki projekt promocyjny. Ja zawsze lubię takie rzeczy, bo one wiążą się po prostu z ciekawostkami dla słuchaczy i myślę, że na pewno Solar, czy Białas, czy ktoś, kto po prostu to wymyślił, jeśli chodzi o SBM, na pewno mieli w tym słuszność. No i tak samo jeśli chodzi o Hasza Chatę. Myślę, że tutaj bardzo fajnie, jeśli chodzi o skład bieżący, to tam nie jestem aż tak bardzo zapoznany, no ale też tych osób jest trochę, no i myślę, że to jest ciekawe, jeśli chodzi po prostu o inicjatywę, o grupę, o integrację.
Muzycznie mogę powiedzieć o SBM i tym hotelu Maffija. Przesłuchałem kilka numerów i mimo tego, że ja lubię tę ekipę i mam sentyment do tego w ogóle składu, do całej SB Mafii, też Solar tutaj na siedzeniu pasażera raz udzielał mi wywiadu, więc w starych jeszcze czasach, więc no spoko. Pozdrówki oczywiście, ale mi się ten Hotel Maffija nie do końca podoba. Takie numery aż za luźne, numery aż za bardzo o niczym. Też ta konwencja podziału na dwie ekipy może czasem ogranicza. Też nie wchodzą mi rzeczy typu Kacperczyk za bardzo, z małymi wyjątkami oczywiście. Janka bardzo mało, mało słucham, mimo tego, że bardzo cenię. Także tak to wygląda muzycznie, jakoś tak nie mogłem się do tego odnieść, <laughs> ale rozumiem, że wiele osób może mieć inne zdanie i mogą im się te rzeczy nagrane właśnie na płytę Hotel Maffija bardzo podobać i ja to też szanuję. No i na sam koniec jeszcze wspomnę o tym, że tutaj mamy trochę odwrócenie roli, jeśli chodzi o relacje youtuberzy i raperzy. Do tej pory to youtuberzy wchodzili na rapowy rynek, próbowali tutaj coś zdziałać, niektórzy lepiej, drudzy gorzej na tym wychodzili, no ale było wiele transferów ze świata youtuberów do świata raperów, a teraz właśnie ekipy rapowe zaczynają tworzyć vlogi, tworzyć content a la Friz, a la jakieś ekipy i tak dalej, i tak dalej, zamknięte w jednym domu, <laughs> co jest ciekawym zjawiskiem i myślę, że tutaj będzie tego zdecydowanie więcej, że raperzy będą chcieli zdobywać nowe tereny, oni doskonale rozumieją, że ten content tworzony oprócz muzyki, taki vlogowy, rozrywkowy typowo, na pewno wśród młodszych słuchaczy zyska wiele sympatii, no i też może odebrać widownię właśnie youtuberom, którzy tak ochoczo i pewniej siebie wchodzą na rapowy rynek. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ja też sam nie wiem, co o tym sądzić. Według mnie to jest spoko, jest ciekawe, przynajmniej coś się dzieje, także podchodzę do tego bardzo luźno. Dlaczego miałbym podchodzić inaczej? Dajcie znać, co wy sądzicie i o akcji, jeśli chodzi o Hotel Maffija, czy o Hasza Chatę, czy też o podobnych projektach, o których też wspomniałem w tym materiale. No i co? Mam nadzieję, że będzie jakaś dyskusja w komentarzach. Czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba, dlaczego, która ekipa jest lepsza i tak dalej, i tak dalej. Także będziemy sobie dyskutować, mam nadzieję. No i co? Tyle z mojej strony dzisiaj. Ten materiał pewnie wleci dopiero jutro, bo dzisiaj nie mam czasu go wrzucić. Musicie wybaczyć tą dezaktualizację. Jeśli coś się wydarzy z soboty na niedzielę, jeśli chodzi o Hotel Maffija i Hasza Chatę, no to tutaj tego nie będzie. Pozdrówki, trzymajcie się i sprawdźcie też pozostałe materiały, wpadajcie na rap streamy. Trzymajcie się, hej!